Z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego września miała miejsce czwarta Metropolitalna Noc Teatrów. To cykliczna impreza, w której biorą udział teatry i instytucje kultury Metropolii Silesia.
Nawet kwiaty, które mają kolce?
Tak, nawet kwiaty, które mają kolce.
A więc do czego służą kolce?
Kolce nie służą do niczego, to tylko złośliwość kwiatów.
Nie wierzę ci!
W czasie trwania imprezy widzowie mają niezwykłą okazję przyjrzenia się teatrom od drugiej strony. Dostają możliwość sprawdzenia pomieszczeń, do których dostęp mają jedynie aktorzy i pracownicy. Kulis, garderób, rekwizytorni, magazynów czy pracowni. Odwiedziliśmy z kamerą scenę w Malarni Teatru Śląskiego oraz Centrum Kultury na Mariackiej w Katowicach.
W tym roku po raz pierwszy zdecydowaliśmy się przyłączyć do Metropolitalnej Nocy Teatrów i w ramach, w ramach tego wydarzenia w Centrum na Mariackiej mamy słuchowiska dla dzieci. Są bajki po prostu z archiwum Teatru Polskiego Radia. Dzisiaj akurat to jest Kot w butach. To jest jedyna taka okazja, żeby posłuchać czegoś i raczej zaangażować swój słuch, a nie wzrok. Bo z reguły nasza kultura dzisiaj angażuje właśnie nasz wzrok i z kulturą obrazkową.
Myślę, że jest to dość fajna akcja, bo nie każdy ma czas w tygodniu przyjść do teatru, a, a jednak jest to taki dzień, że oprócz spektakli można pozwiedzać i kulisy, spotkać aktorów, realizatorów. Myślę, że to fajna sprawa.
Chorzowski Teatr Rozrywki również przygotował ciekawe propozycje dla zwiedzających.
Bawimy się już drugi rok, bo w zeszłym roku przyjechaliśmy nieprzygotowani. Brak, brak aparatu, a tutaj w tym roku jest o wiele lepiej wszystko przygotowane. Od strony komunikacyjnej dużo jest tych busików, pięknie oznakowane przystanki.
Szczerze powiedziawszy, jeszcze nie miałem okazji przymierzać rekwizytów teatralnych strojów, także fajna sprawa, super.
Myślę, że super zabawa. Szczególnie dla dzieci, jak widać.
Oprócz obejrzenia spektakli goście mogli wziąć udział w warsztatach teatralnych, muzycznych, tanecznych, pokazach charakteryzacji, koncertach i konkursach.
Od dziecka poprzez osobę młodzieżową, młodzieńczą, dojrzałą, każdy znajdzie coś dla siebie. I fantastyczne jest to, że ta noc teatrów zaczyna się po południu, bo więcej można zaliczyć, mówiąc kolokwialnie.
Ja rozumiem, teraz jest komplet. No, na scenę proszę mnie dać.
Czekaj.